Co łączy Krystynę Śliwkę z Mysłakowic, Danutę Szymajdę z Podgórzyna i Zbigniewa Lipińskiego z Kopańca? Wszyscy troje są sołtysami z prawdziwego zdarzenia. Pan Zbigniew od niemal trzydziestu lat pełni tę ważną funkcję. Może dla sławy i poklasku?
Nie, to nie chodzi o tytuły nagrody, to chodzi o to, że no ludzie potrzebują mojej pomocy, mam taki charakter, potrzebuje ktoś pomocy, to więc ja mu muszę pomóc.
I chce.
Chcę.
I jak mówi, gdy idzie po wsi, to serce rośnie.
No wie pani, ujęcie wodne to nie to, że ja załatwiłem. Starałem się, męczyłem tą gminę, ile wyjdzie. Świetlica, remiza, oświetlenie, szkoła, plac zabaw przy szkole.
O Krystynie Śliwce mieszkańcy Mysłakowic mówią krótko. Świetna kobieta z twardym charakterem i dodają:
Fajna dziewczyna, załatwia nam wszystko.
Nawet y, bezinteresownie chorym ludziom gdzieś tam zakupy robi, gdzieś, czy, czy podwozi do szpitala.
A panią Krystynę spotykamy na zajęciach fitness. Tutaj panie mówiły, że nie ma lekko z panią.
A kto powiedział, że miało być lekko? Bardzo ważna jest aktywność i bycie wspólnie, co też łączy ludzi, a nie dzieli.
I choć za bycie sołtysem nie dostają wynagrodzenia, często ich praca trwa sześć dni w tygodniu, to znajdują czas na pasję. Jak to robią? O tym mówi sołtys Podgórzyna Danuta Szymajda.
Jak się chce, to można znaleźć zawsze czas. Należę do Koła Gospodyń Wiejskich, do Stowarzyszenia Przyjaciół Podgórzyna, do Gminnej Rady Seniorów.
Jest fajną kobietką, dużo się udziela, dużo nam pomaga.
Dba o to, o nas, o to wszystko tak i kwiatki, i wszystko wsadza. Tak, dobra jest pani sołtys.
Czy sołtys Kopańca miewa dni wolne?
Tak.
I co robi wtedy?
Śpi.
Ja chodzę na kijki.
Jak mówią moi bohaterowie, sołtys to brzmi dumnie, a jeśli do tego dochodzi sympatia ludzi, to jest to przepis na sukces.
To jest bardzo duże zadowolenie przede wszystkim, a zwłaszcza kiedy idzie się do kogoś do domu i każdy mówi, może herbatkę, może chwilę porozmawiamy. Oczekują tego, tej rozmowy, tylko i wyłącznie. To jest bardzo istotne dla wielu ludzi. Natomiast bardzo ciężko jest ludzi wyciągnąć, co niektórych z tego otoczenia domowego.
Biorąc pod uwagę pomysłowość naszych bohaterów, i na to znajdą rozwiązanie. A my życzymy wszystkim sołtysom nieustającej chęci do działania.